Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siema, no dzisiaj pierwszy z bossów, który jest na nowych mapach, hrabia Lemurów, sto trzeci level, możliwość trucia oczywiście, że jest, najlepiej go ubić pod ścianą. Minusy tego bossa? Potrafi zdzielić po trzydzieści ka. Plusy? Da się go ładnie zbloczyć. Widzicie, skille wykorzystuje bardzo podobne jak zjawa żółtego tygrysa z Wieży Demonów, to znaczy ze świątyni Fang. No za piękny to on nie jest, no jak sami widzicie. Ale czy boss musi być piękny, musi być brzydki, duży i wiecie. No, tutaj jest akurat wszystko fajnie zrobione, bo boss jest w takim jakby buddyjskim klimacie. No jak sami widzicie, ten boss jest dosyć nieduży. Nie wyróżnia się. Gdyby nie ten długi, nie wiem, toporek, to prawdopodobnie byłby on wielkości moba. No może trochę szerszy. Ale podobnie pada jak moby. Chociaż y, procent teraz przy końcu został zmniejszony na to, żeby obrażenia jakieś tam większe były, tak jak jest ze smokiem. Tutaj jest o pięćdziesiąt procent zmniejszony, nie o siedemdziesiąt pięć procent. Więc całkiem fajnie się go bije. Tylko jest jeden mały dylemat. Z tych bossów tak naprawdę nie ma fajnego dropu. Co z tego, że polecisz skrzynia mroku, jak chcesz skrzynie zazwyczaj lecą albo poty czerwone, niebieskie, albo yangi, albo po prostu tak zwane P D, czyli punkty doświadczenia. No widzicie, drop nie jest zbyt specjalny. Tak, byłem bez rękawicy, bo po prostu jej nie wziąłem z M jeden. No i tak jakoś wyszło. A ze skrzyni mroku, jak sami zaraz zobaczycie, było? No. Ja zapraszam na kolejne filmy, do subskrybowania kanału, bo tych filmików będzie coraz więcej. Na razie.